I witajcie w kolejnej części naszego playthrough magicznego z gry Shelter.
Tak, będziemy kontynuować zabawę panią mamą borsuk. Jak widać, ekipa jest w komplecie, wszystkich pięciu.
Spadliśmy z jakiejś wielkiej skarpy. Zdaje się, że jesteśmy w korycie strumienia albo coś takiego i zrobiła nam się noc.
Tak, powiem szczerze, że nie mogę sprintować.
Z shiftem nie możesz?
Nie mogę. O, już mogę z powrotem. Tutaj gra nas mocno atakuje różnymi niepokojącymi odgłosami.
<laughs> Zaraz.
Tak, Adam też mnie niepokoi.
<laughs>
niepokoi.
Tam żaba była, zjedz tą żabę.
No właśnie widzę, ale
Łapią!
coś nie mogę, wiesz? Ten sprint jakoś dziwnie działa. Nie wiem, czy to by się zepsuł klawisz na klawiaturze, czy o co chodzi.
Nie, no to by się zepsuł palec na ręce. <laughs> W każdym razie, no.
Nie no, przed chwilą mogłem jeszcze sprintować, teraz już nie mogę. No to będzie dosyć słabe, bo ciężko mi będzie polować bez sprintu. No ale dobra, spróbujmy.
Może nocą nie można biegać, no.
No i wydawało mi się, że przed chwilą mogłem, wiesz? Jakieś trzaski? A gdzie to małe? O, teraz na przykład mogę. A teraz znowu nie mogę. Dziwne.
To musi być w mechanice gry w takim razie. Może w takim razie skoncentruj się na odbiorze tej wspaniałej nocnej przygody mamą borsukiem. Borsukiem.
Się głównie koncentruję na momencie, kiedy mogę biegać, a kiedy nie. Dobra. O, widać, że tutaj dodatkowe utrudnienie. Przy takim świetle ciężko jest określić, który jest głodny, a który nie. Więc damy losowemu. Zażarłeś tą rzepę, czy nie?
No nie wypluł chyba.
Tam jest chyba jeszcze jedno. A, wyniuchałem.
Były jakieś takie zabawki, takie trole z takimi włosami, jak ta rzepa ma liście, kojarzysz? Bo <laughs> jakbyś wyciągnął coś takiego.
O Jezus, no co wy, kurna. W ogóle nie mogę... Zupełnie nieprzygotowani są do przyjmowania pokarmu.
Rzuć im.
Dobra, macie, żryjcie. Idziemy dalej. O, znów można biegać.
Żaba.
No i kamera mi tu... Co się stało?
Brakuje jednego borsuka.
Okej.
Tam coś jest.
Nie no, to jest miejsce po rzepie.
Czy padł nam borsuczek mały?
Coś tu poluje?
No nie wiem, powiem szczerze, że nie wiem, co się stało.
Bardzo smutna okoliczność.
Szczególnie, że nie wiadomo, co się stało.
Może się nie dowiemy. Może widzisz, w nocy nie możesz ich tracić z zasięgu wzroku.
No ale no co, wszystkich straciłem nagle z zasięgu wzroku.
No to gra cię ukarała, trzaskając ci najsłabszego. A zawołaj go tym piskiem.
No cóż, no mniej gęb do wykarmienia.
Może poszukaj go jeszcze, no.
No gdzie go mam poszukać?
No tam, gdzie go zgubiłeś.
No to tam go zgubiłem, to tam byłem. Znaczy, najgorsze, że nie mogę sprintować, jak mnie to wkurza.
Co tak nasłuchujesz?
No, nasłuchuję, no.
Czesanie mapy klasyczne. W prawo, lewo, do końca. Tam w rogu coś jest.
Nie, no chyba by tu był, no.
Może się tylko zgubił. To chyba rzepa.
No jak? Jak zgubił?
Znaczy był jakiś dziwny dźwięk, czy coś?
No, coś tam może było, ale...
No dobra, no trzeba przyjąć w takim razie, że chyba nasz borsuk mały oddalił się już tak daleko, że go nie znajdziemy.
No nie wiem. Trudno się mówi. Są jeszcze cztery.
Są jeszcze cztery. Tak, trzeba patrzeć na pozytywne strony sytuacji. Slenderman go dorwał po prostu.
Możliwe. Albo wybrał wolność.
Hmm, hmm, hmm.
A jeszcze się stało w momencie, w którym zapolowałeś na tą żabę piekielną.
No tak mi się wydaje.
To mała rzepka?
Jakaś rzodkiewka.
Daj temu blademu.
No właśnie się staram.
Dostał! <laughs> Przez chwilę myślałem, że trzy nam zostały.
Mam nadzieję, że idę w dobrą stronę.
No, tu jest, nie istnieje coś takiego jak zła strona.
Morał z tego taki, nie należy w nocy spuszczać z oku swoich borsuczątek.
Celna uwaga.
A cóż to się stało?
Gdzie są borsuki?
No właśnie pobiegły gdzieś, przestraszyły się czegoś chyba. Taki odgłos był jakiś.
Coś ci zeżre te borsuki, mówię ci.
No nie jest to specjalnie porywające.
Żaba znowu.
No wiesz co, jak nie mam sprintu, to jej nie upoluję.
No i gra zaczęła trzymać nas w napięciu, powiem wam. Zgodzisz się, Maciek?
Albo atakować z nużeniem troszeczkę.
Atakuje cię z nużeniem?
No. Nie lubię, jak gra wymusza wolne poruszanie się. Skała taka jakaś dziwna. Od czasu do czasu słychać jakieś takie trzaśnięcie i wtedy te małe borsuczki zaczynają wariować troszeczkę.
I wtedy możesz biec też, tak?
Aha.
Czyli coś tu na nas poluje. Chociaż wydawałoby się, że to borsuk jest nocnym.
Drapieżcą, królem lasu.
<laughs> No. Na pewno nocnym zwierzęciem, no więc jego... No tam jest rzepa.
Leśny ludek nas prowadzi.
No a na żarci. Jedna gęba mniej do wyżywienia i od razu.
Uważaj, zniknął jeden. No faktycznie.
Jest, jest.
Łatwiej managementować tym całym żarciem, który znajdujesz.
Gdzie biegniecie, głupie? No. Żeby chociaż do przodu biegły, to bym nie tracił tyle czasu.
Tchórzliwe te borsuki, no chyba że zaraz, wiesz, z jakiegoś <clears throat> zakamarka wylezie tigris.
Chyba nie ten biotop. Ale niebo dosyć dziwnie wygląda.
No to taka, wiesz, schematyczna grafika.
Meteoryt leci i tak wszyscy zginiemy zaraz.
<laughs> Tak.
No dobra, żreć to.
Trzy. Okej. Może były tylko cztery, było pięć?
Nie, były cztery.
Nie, były cztery.
Pięć razem z mamą.
No pięć <laughs> razem z mamą, dokładnie.
Wszystko się zgadza. I na tym chyba zakończył się ten tragiczny etap.
Tak, to będzie już kolejny odcinek.
Także zapraszamy do śledzenia. Widać, że będzie jakiś kwaśny deszcz chyba grany. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia.
I do zobaczenia.